Na kanale BajkowaMatma wita Państwa Barbara Pias i Dziadek Czas. Dzisiaj, tak jak obiecałam w poprzednim filmiku, spotkanie ze wskazówkami już na tarczy zegara. Dla tych z Państwa, którzy nie widzieli być może poprzedniego filmiku, zachęcam oczywiście do obejrzenia, żeby była jakaś ciągłość. A teraz przypominamy, zamieniliśmy wskazówki, nadając im ludzkie cechy, żeby zwiększyć emocjonalność, czyli inaczej łatwość zapamiętywania. Sekundka skacze na jednej nodze i cały czas skacze na jednej nodze i cały czas jest w ruchu, na pewno ma ADHD. Minutek dostojnie kroczy, aczkolwiek u nikogo nie zatrzyma się dłużej niż minuty. A poczciwy łasuch zatrzymuje się na herbatce, u każdego posiedzi z godzinka i stawia jeden krok i przechodzi do następnej posesji. Ale nie będziemy zajmować się wszystkimi wskazówkami równocześnie. Dzieciom możemy przedstawić tylko właśnie tą pierwszą zasadę i potem rozdzielamy wskazówki, że minutek czeka, aż sekundka, skacząc po kamieniach, przejdzie całą planszę zegarkowa. Skacze po kamieniach. Jeśli mamy zegar, który ma sekundnik, możemy ten pierwszy ruch wykonać zgodnie z ilością sekund, jakby tak, że wskazówka tak skacze, równo odmierzając sekundę. I wtedy, kiedy minie ratusz, minutek ma prawo zrobić jeden krok. Wchodzi na kolejny level, na kolejny kamyk. I znów sekundka biegnie wzdłuż całej tarczy, żeby sekundka nie mieszała nam tutaj, bo będzie troszkę mieszać. Więc możemy przyjąć, że potknęła się, zwichnęła nogę i trafiła do szpitala. W ten sposób sekundka nam przestanie tutaj rozciągać tą opowieść. Zostaje nam minutek, który pamięta, ile czasu zajęło sekundce obejście całego zegarkowa i w takim samym tempie przechodzi sobie z kamyka na kamyk, pamiętając, że minutek ma krótkie nóżki i robi malutkie kroczki. I w tej pierwszej podróży zajmujemy się, godzinek został sobie przy ratuszu i patrzy, obserwuje minutka, jak ten z kamyka na kamyk przechodzi wzdłuż całego zegarkowa.
Radziłabym gorąco na takich, kiedy mamy już tą planszę, wyciąć takie kwadranse. Link do tych pomocy, do tych arkuszy ćwiczeniowych znajdziecie Państwo pod filmikiem. I radziłabym, żeby dziecko po kolei opisało, czyli policzyło te kamienie, czyli napisało po kolei pierwszy raz od 1 do 60, żeby podpisało te kamyki. Później zaś, gdy już podpiszę, skupiamy się tylko na piątkach. Minutek, który widział trasę, postanowił zdjąć buty, żeby było mu wygodniej. No, przyjmijmy, że na przykład miał za ciasne. Nowe i go obcierały, więc zdjął buty i chodził sobie na bosaka. Te stopki będą nam potrzebne, dlatego żeby po pierwsze uatrakcyjnić, po drugie rozróżnić ze stopkami godzinnymi, który będzie miał odcisk nóg taki w kształcie buta. Więc tutaj mamy stopki minutka. Jeśli dziecko ma duże problemy z policzalnością jeszcze, może jeszcze raz opisać te stopki po to, żeby po pierwsze utrwaliło, po drugie, żeby zaobserwowało, że co piąta stopka wypada na większym kamieniu. To jest wejście na posesję. Możemy w jakiś specyficzny sposób zaznaczyć te piątki, pomalować je albo na jeden pasek opisać całymi, a potem wyciąć kolejne paski i opisać tylko co piąty krok. Dzieci z dysleksją mają problem z liczeniem piątkami, to wcale nie jest banalny problem. Pomagamy więc w ten sposób. Traktujemy to jako jedno z ćwiczeń, żeby wprowadzić to liczenie piątkami. I na tym opieramy wszystkie ćwiczenia dotyczące wskazówki minutowej. Czyli na tej bajce. Ile kroków zrobił minutek po minięciu ratusza? Używamy tutaj tego określenia po, dlatego że w normalnych godzinach mamy 10 po, 10 minut po którejś tam godzinie, tak? 15 minut po trzeciej, 45 minut po piątej i tak dalej. Więc występuje tutaj to określenie po i wprowadzamy je w mnemotechnikach, używając takiego określenia po minięciu ratusza, ile kroków zrobił minutek. Tak?
Mamy do tego, możemy do tego wykorzystać <clears throat> takie stopki. Robimy absolutnie wszystko, co tylko możliwe, żeby uatrakcyjnić dziecku ten zegar. Więc ja tutaj te stopki minutka rozłożyłam, wycięłam. Również stopki znajdziecie Państwo w linku na dole. <clears throat> Czyli jak mija posesję numer 3, to jak mija domek, to zrobił 15 kroków. Jak mija różany domek, zrobił 20 kroków. Jak mija tutaj chatkę zająca, zrobił 25 kroków. I 30 została. 30 kroków mija domek ślimaka, znaczy ogródek ślimaka. I tutaj już, jak minutek przeszedł 30 kroków, zaczynamy wprowadzać pojęcie, za ile dojdzie do ratusza. Czyli minął 30 kroków, zrobił 30 kroków, możemy najpierw tymi wskazówkami w ogóle operować, chodząc po boku, a tutaj traktując jako, później przełożymy tą wskazówkę do środek, traktując jako cień. A teraz możemy chodzić po prostu wzdłuż okręgu, żeby tylko zapamiętać, w którym momencie jak jest wskazówka, to jaką godzinę mija. To jest trudne do zapamiętania, więc jak mija ślimaka, jak jest na godzinie 6, to zrobił 30 kroków. Jak mija smoka, zrobił 35 kroków, tak? I po kolei. Dzień dobry, pani Sowo. A jak się pani czuje? O, może wstąpisz do mnie na gulasz z myszy albo na szczura w sosie własnym. O nie, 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 dziękuję bardzo. Idę dalej, mam tylko minutkę. Hej, małpko. Może wpadniesz na banana? Nie, dzięki, ale mogę banana, mogę się poczęstować i wziąć ze sobą. Tak, tego typu jakieś dialogi może tutaj minutek robić, przechodząc przez każdy kamyk i mijając kolejne posesje. I mamy tutaj, gdy zrobił 60. krok, jest z powrotem w ratuszu. Zaczęłam tutaj mówić, nie dokończyłam, wracam do tematu. Gdy przejdzie 30, patrzy nie tylko na to, ile przeszedł za sobą, ile ma to za sobą, ale również za ile dojdzie do ratusza, czyli ile kamieni jeszcze mu zostało do przejścia. Czyli ma za sobą 35 kamieni, przeszedł 35 kroków, ale do ratusza musi przejść jeszcze 25. A tutaj przeszedł 45 kroków, ale musi przejść jeszcze 15. Czyli gdy bawimy się w pokazywanie tutaj, ile przeszedł, zawsze dodajemy, za ile jeszcze dojdzie, gdy ćwiczymy tutaj te godziny, minuty po południu, minuty po drugiej stronie planszy. Ćwiczymy z minutkiem na podstawie ćwiczeniówek plansz, które są dostępne w linku pod filmikiem, ale również właśnie rozkładając planszę i przestawiając, losując. Możemy jakimiś kostką albo jakimiś talonami z wypisanymi albo numerami posesji, albo z numerami działki układać w odpowiedni sposób minutka, tak? Czyli możemy wyciąć sobie takie stopki i losując, i wtedy już nie na podpisanych oczywiście. <clears throat> Nie na podpisanych, tylko na takich samych układamy. I gdzie będzie minutek, gdy przeszedł 5 kroków? No to będzie w tym momencie. A gdzie będzie minutek, gdy przeszedł 15 kroków? I w ten sposób tworzymy 30 kroków. Gdzie będzie minutek, jak ma za sobą 30 kroków? Gdzie będzie minutek, jak ma 10 kroków? Gonimy tego minutka przez całą planszę i wstawiamy. Nie radziłabym nie przyzwyczajać dziecko, że można wskazówki cofnąć.
<clears throat> 25. Dzieciom szybciej wchodzą do głowy te mniejsze liczby. Po drugiej stronie sprawiają problem, gdzie będzie minutek, gdy mija 45 krok i za ile dojdzie do ratusza, tak? Zadajemy dziecku to pytanie, gdzie będzie 40 krok, musi obejść całość i za 20 minut dojdzie do ratusza. Gorąco polecam takie zabawy i utrwalanki. Nie przechodzimy nie dokładamy drugiej wskazówki, nie każemy odczytywać godzin, pełnej godziny. Pozwólmy dziecko zaprzyjaźnić się z wskazówką minutową i niech dobrze te wartości sobie przyswoi, dlatego że, proszę mi wierzyć, mówię jako dyslektyk, to wcale nie jest dla dziecka proste. Poza tym, gdyby było proste, to już by to umiało, biorąc pod uwagę, ile do tej pory Państwo poświęcaliście czasu, żeby dziecko ten zegar zapamiętało. Życząc wesołej zabawy, proszę, jeśli podobała się Państwu ten pomysł, jeśli uważacie za ciekawy, intrygujący, polubcie go, udostępnijcie innym, którzy wiecie, że mają podobne problemy. Bądźmy życzliwi. Do widzenia, mówi Dziadek Czas i Barbara Pias z kanału BajkowaMatma.